Jesteście ciekawi, jakie tłumienie ma najtańszy kabel antenowy na rynku? Ja jestem ciekaw, a że jestem w posiadaniu takiego kabla, no to postanowiłem to sprawdzić. Czterdziestokilkumetrowym odcinkiem przewodu R G pięćdziesiąt osiem U połączyłem swoją antenę end-fed z radioszakiem. Po jej odsunięciu właśnie ten długi kawał przewodu wykorzystałem. Dzisiaj go odłączyłem od anteny i oba końce mam tutaj w domu. Zaraz Wam pokażę. Tu mam oba końce tego przewodu. Spróbuję znaleźć opisy z metrażem. Tutaj mamy dziewięćdziesiąt dziewięć metrów. To jest taki kabel, jak tutaj napisane, Lexton, dziewięćdziesiąty dziewiąty metr. A na drugim końcu mam, mamy tu metraż pięćdziesiąt trzy, czyli pięćdziesiąt, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć minus pięćdziesiąt trzy to jest czterdzieści sześć metrów. czterdzieści sześć metrów przewodu. Ten przewód antenowy kosztował złoty dwadzieścia za metr. <laughs> No właśnie, ciekawe, ile on jest wart. To znaczy tak, powiem, antena mi na nim ładnie działa, łączności robię, no ale prawdę pokażę ten oto miernik, który skalibrowałem sobie już na tych przejściówkach, żeby one nam tutaj przekłamań żadnych nie wprowadzały. Skalibrowałem go w zakresie od trzech do trzydziestu megaherców, czyli no w takim zakresie, w jakim działa ta antena, to znaczy docelowo będzie działać, ponieważ w tej chwili działa od siedmiu do trzydziestu megaherców mniej więcej, a po wydłużeniu będzie działać w zakresie od pasma osiemdziesięciu metrów. No i teraz sprawdźmy, jakie mamy tłumienie. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Na trzydziestu megahercach mamy cztery przecinek trzydzieści pięć decybela. Oczywiście wraz ze spadkiem, zmniejszaniem się częstotliwości tłumienie maleje i w paśmie osiemdziesięciu metrów na trzech megahercach mamy tylko dwa przecinek zero pięć decybela. Czy to dużo, czy mało? Ocenę pozostawiam Wam. Dodam, że jest to kabel za złoty dwadzieścia za metr i ma on długość czterdzieści sześć metrów. Zrobię jeszcze jeden eksperyment. Podłączę radio, na końcu tego kabla reflektometr z pomiarem mocy i zobaczymy, ile mocy zostaje w przewodzie na najwyższej częstotliwości, czyli tu, gdzie jest ponad cztery decybele. Jaśka nastawiłem na taką częstotliwość, jak widzicie. Moc jest na maksimum w tej chwili i zobaczmy na mierniku. To jest taki bardzo prosty miernik. Do niego podłączyłem sztuczne obciążenie.
No i oczywiście będzie nośna. Teraz jest on podłączony, ten miernik, właśnie przez ten długi kabel. Zobaczymy, jaką pokaże moc, a za chwilę przełączę na krótki kabel metrowy i zobaczymy, o ile moc będzie większa. Uwaga, nośna. Oczywiście zakres musiałem zmienić na sto watów i teraz nośna. No, do anteny dociera około pięćdziesięciu watów według tego miernika. Teraz podłączę tu w miejsce czterdziestosześciometrowego przewodu przewód o długości około półtora metra. I bardzo jestem ciekaw, jaka będzie różnica. Ustawienia radia są dokładnie te same. Nośna. No i proszę bardzo, tutaj zamyka nam skalę, czyli jest ponad sto watów. Także jak widać, różnica jest znaczna. Sprawdzę jeszcze to samo w paśmie osiemdziesięciu metrów. Zmienimy częstotliwość na... No dobra. I też w F M-ie zrobimy pomiar. Też ponad sto watów. Nie wiem ile, ale więcej niż sto. Przełączam się na kabel długi, ten czterdziestosześciometrowy. No i teraz ciekawe, ile z tych ponad stu watów mocy zostanie w kablu o długości czterdziestu sześciu metrów. No tutaj już jest nieźle. osiemdziesiąt watów dociera do anteny, czyli ta strata nie jest wielka, no ale w paśmie dziesięciu metrów już jest znacznie gorzej. Piszcie, co myślicie na ten temat. Cześć!